Dzień...
Zbli- Dzień dobry. Zbliżamy się do końca roku. Za nami ważny tydzień. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, decyzja Banku Centralnego w Stanach. Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj z Kamilem Cisowskim, dyrektorem Zespołu Analiz i Doradztwa Inwestycyjnego Xelion, celem omówienia najnowszego listopadowego barometru inwestycyjnego. Cześć Kamil.
Cześć Darku, szanowni państwo, naszym dzisiejszym prowadzącym będzie Darek Komejko, wyjątkowy gość, bo przyjechał do nas aż z odległego Wrocławia.
Tak.
Mamy taką małą tradycję, że w tych nagraniach barometrów często osoby, które prowadzą, opowiadają przez chwilę o, swojego, o swoich hobby. Natomiast wiem, Darku, że ty chciałbyś dzisiaj zacząć od powiedzenia paru słów na nieco ważniejszy temat.
Tak, yy, chciałbym opowiedzieć o naszej akcji charytatywnej, o naszej pomocy związanej z ratowaniem kamienicy w Lądku Zdroju. Wspólnie z Danielem Boduchem, kolegą z branży, z banku P K O B P, mieszkaliśmy i wychowywaliśmy się w kamienicy przy pięknym, takim symbolicznym, krytym moście w Lądku Zdroju. No i wskutek wrześniowej powodzi, a przede wszystkim wskutek przerwania tamy w okolicznym Stroniu Śląskim, kamienica ta mocno ucierpiała. Ucierpiały mieszkania na niższej kondygnacji, została całkowicie zniszczona kotłownia. Dzięki zaangażowaniu no, wielu, wielu ludzi, a także kilku instytucji, robimy wszystko, żeby dwadzieścia cztery rodziny mogły niebawem wrócić do swoich mieszkań. Wspólnie z Danielem jesteśmy członkami europejskich certyfikowanych doradców finansowych E F P A. To właśnie ta organizacja, nasz właściciel Quercus T F I, no ale przede wszystkim nasi drodzy koledzy i koleżanki z Xelion, także z regionu Wrocław, bardzo licznie i z ogromnym sercem zaangażowali się w tą no, piękną i szlachetną akcję. No i wierzymy, że się, że się uda. Gdybyście Państwo chcieli dowiedzieć się o tym więcej, poniżej w komentarzu jest link do zrzutki, a tam więcej informacji i, i możliwość wsparcia tej pięknej akcji. Byłeś kiedyś w Lądku?
Nie, nie byłem. Znam tylko, można powiedzieć, z filmów.
To musimy nad tym, Kamilu, popracować. Może kiedyś odwiedzisz tą piękną okolicę Kotliny Kłodzkiej.
Z przyjemnością.
Dobrze, przejdźmy do rynków finansowych. Wiele się ostatnio działo.
W tym tygodniu poznaliśmy nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wczoraj decyzję Banku Centralnego,
W sumie znaliśmy go już wcześniej.
w sumie znaliśmy go już wcześniej, wczoraj zostało to już potwierdzone. Mamy decyzję o obniżce stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Mamy też dość ciekawą sytuację w Niemczech, gdzie doszło do dymisji ministra finansów i powstała opcja przedterminowych wiosennych wyborów. Jak byś, Kamilu, skomentował tą nową rzeczywistość?
No, działo się na pewno dużo, natomiast efekt netto z perspektywy inwestorów jest in plus, więc chyba nie ma powodu, e, przynajmniej mówię z tej perspektywy inwestycyjnej, bo wiem, że wiele osób z perspektywy politycznej patrzy z olbrzymimi obawami na to, co zrobi Donald Trump. Oczywiście mieszkając w tym miejscu, gdzie żyjemy, tak blisko Rosji, wszyscy się zastanawiamy nad dalszym kierunkiem polityki Trumpa w sprawie Ukrainy. Już powstają przecieki sugerujące, że miałby się opowiadać za rozejmem, w którym granice zostaną wyznaczone według stanu faktycznego na początek roku, więc oczywiście wszyscy się boimy, że Rosjanie rozpoczną kolejną ofensywę po to, żeby do tego stycznia czy lutego jak najwięcej terenów Ukrainy jeszcze zdążyć zagrabić. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie.
No dobrze, przejdźmy do barometru. Na początek spróbujmy przyjrzeć się rynkowi długu. Wiele się działo w ostatnim miesiącu na rynku długu.
Wiele.
Mamy szeroko rozumianą korektę na cenach obligacji długoterminowych i w Polsce, i w Stanach. Zacznijmy od rynku polskiego. Jeszcze we wrześniu rentowności na poziomie pięć przecinek trzy, w tym tygodniu powyżej pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, więc solidna korekta na cenach. Trzy, prawie sześć, tak.
A, a już było sześć praktycznie, tak?
Czy myślisz, że to wynik Trump Trade?
No, jeżeli miałbym przypisać proporcje, powiedziałbym, że w dziewięćdziesięciu procentach tak. Jakąś rolę, być może niewielką, odegrała kwestia nowelizacji budżetu. Z tego, co rozmawiałem ze znajomymi zarządzającymi, to oni się spodziewali, że tam może zabraknąć dwudziestu, trzydziestu miliardów. Okazało się, że jest dwa razy więcej, więc to nie jest czynnik o znaczeniu niezerowym. Natomiast no, wśród osób, które starają się patrzeć na to wszystko trzeźwo, a nie z, e, mieszać w to politykę, no widać, że to jest po prostu w olbrzymiej większości zachowanie rynku bazowego, rynku Stanów Zjednoczonych. Ja muszę tutaj posypać głowę popiołem, zresztą czytelnicy, znaczy słuchacze regularnie nam w komentarzach pod filmikami C X przypominają, Że miało być lepiej. Ja na pewno, gdyby ktoś mnie zapytał miesiąc temu, czy w ogóle dopuszczam możliwość, że ponownie zobaczymy na rentownościach w Stanach Zjednoczonych czy w Polsce takie poziomy, powiedziałbym, że wydaje mi się to skrajnie nieprawdopodobne.
Tak, mówiłeś o poziomie powyżej czterech procent, że już wydawałby się bardzo ciekawy. Mamy w Stanach było przez moment powyżej cztery przecinek cztery.
Tak. Dla mnie, dla mnie pocieszeniem jest wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych, dlatego że przed wyborami zastanawiałem się, czy coś się ze mną stało, czy ja nie umiem czytać sondaży, czy nie rozumiem. Wydawało mi się oczywiste, że Trump wygra te wybory, patrząc na to, jak wyglądało poparcie dla Kamali Harris versus poparcie dla Bidena przed czterema laty, dla Hillary Clinton przed ośmioma laty, a czytałem w licznych mediach, tutaj oczywiście dla nas na pierwszym miejscu jest Bloomberg, że to będzie niesamowicie wyrównany wyścig.
Mhm.
Okazało się, że Trump wygrał tak naprawdę wszędzie w tych tak zwanych swing states i zrobił to bez problemu i pomyślałem, uff, może jednak ta moja percepcja nie jest całkowicie skrzywiona. I trochę tak samo mam w tym momencie z długiem. Przyznam szczerze, nie rozumiem do końca, co się stało, w jaki sposób udało się zbudować tak silną narrację, że wybór Trumpa oznacza nagły skok inflacji i jakieś tam makabryczne perspektywy wzrostu cen, gigantyczny deficyt, bankructwo Stanów Zjednoczonych. No, wiele osób na to pracowało. Myślę, że z perspektywy inwestycyjnej jest to duży sukces, że przekonali rynek, natomiast ja w to zupełnie nie wierzę. Dziwi mnie to o tyle, że łatwiej było wpaść w tę pułapkę osiem lat temu, kiedy Trump po raz pierwszy zostawał prezydentem, prezentując bardzo podobne postulaty, opowiadając o wojnie handlowej z Chinami i powstawały pierwsze absurdalne analizy tego, jak gigantyczny wpływ na inflację będą miały te jego decyzje. Okazało się, że po czterech latach rządów inflacja w Stanach Zjednoczonych była w dwudziestym pierwszym roku znacznie niżej niż w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy Trump rozpoczynał urzędowanie. No, minęły kolejne cztery lata i najwyraźniej rynek, inwestorzy o tym zapomnieli, dali się w mojej ocenie złapać w tę samą pułapkę, więc nie myślałem, że tak będzie. Natomiast to, co mamy w tej chwili na długu, no bo tak naprawdę ja uważam, że my już rozpoczęliśmy ruch w drugą stronę dwa dni temu, to są poziomy niezwykle atrakcyjne. Co więcej, bardzo mnie w tym przekonaniu utwierdził wczoraj Jerome Powell, który dokładnie tak jak mi się wydawało, Twardo powiedział, że Fed patrzy na dane makroekonomiczne.
Czy nic się w tej kwestii nie zmieniło?
Przypomniał, że Fed tak zakłada, że inflacja nie będzie problemem.
Będzie w celu.
Dokładnie. I uciekał, czy sugerował, że na decyzję komitetu nie będą wpływały zapowiedzi z kampanii wyborczej, co jest oczywiste, a jednocześnie przed posiedzeniem Fedu mieliśmy sytuację, gdzie rynek zaczął w całym przyszłym roku wyceniać tylko dwie obniżki stóp procentowych. A mówimy o otoczeniu, w którym stopa procentowa jest w tym momencie realnie naprawdę bardzo silnie dodatnia.
To gdyby mm, pokontynuować ten wątek i zobaczyć na te oczekiwania, które jeszcze we wrześniu w Stanach Zjednoczonych oczekiwano obniżki czy poziom stopy procentowej w okolicach trzy dwadzieścia pięć, trzy. Teraz te oczekiwania odnośnie obniżek na koniec przyszłego roku w Stanach zmieniły się znacząco. Słyszałem choćby wczoraj, że to jest jakiś poziom mniej więcej trzy osiem. Czy myślisz, że podobnie jak w przypadku polskiego długu, zachowanie i korekta na długu amerykańskim jest związana z tą zmianą oczekiwań odnośnie tempa obniżek stóp procentowych w Stanach? Czy one się zmniejszyły, te oczekiwania odnośnie, zwłaszcza w przyszłym roku, ich tempo?
No, zmniejszyły się drastycznie, natomiast ja przypomnę, że wszystkie prognozy inflacji na rok, dwa, już na pewno na trzy lata w przód są palcem na wodzie pisane. To się potrafi zmienić jak w kalejdoskopie po jednych lepszych albo gorszych danych. I przyjdzie taki moment, nie wiem, czy to będzie za tydzień, czy to będzie za miesiąc, natomiast przyjdzie moment, w którym rynek zostanie przywrócony do patrzenia na bieżące dane, przestanie się zastanawiać nad futurystycznymi prognozami, ile kiedyś tam plan gospodarczy Trumpa może dodać do inflacji, no bo to tak naprawdę jest bardzo trudno mierzalne, nie ma znaczenia. My nie wiemy, ile z tych obietnic z kampanii wyborczej zostanie faktycznie zrealizowanych. Ja zupełnie nie wierzę w historię o tym, że za czasów Trumpa zobaczymy dwucyfrowe w relacji do P K B deficyty fiskalne w Stanach. To nie jest niespodzianka, że Trump wygrał, to był scenariusz bazowy, sytuacja jest zupełnie inna niż osiem lat temu. To jest kandydat całej partii republikańskiej, jest osiem lat starszy niż był wówczas i moim zdaniem będzie masa osób, które będą mu patrzyły na ręce, być może wytłumaczą mu parę podstawowych kwestii ekonomicznych i powstrzymają go przed robieniem rzeczy, które są po prostu obiektywnie głupie.
Czyli myślisz, że mamy teraz taki scenariusz na długu mm, Kupuj, sprzedawaj fakty, kupuj plotki, że, że, że już w tej chwili ten scenariusz się zrealizował.
Tak.
Jest szansa już na powrót do normalności?
Tak. Oczywiście, gdyby Kamala Harris wygrała wybory, to pewnie ten zjazd rentowności byłby szybszy i silniejszy, natomiast jak najbardziej. Uważam, że teraz będziemy widzieli go być może w wolniejszym tempie, natomiast ja nie sądzę w ogóle, żeby Trump rozpoczynał prezydenturę od ogłoszenia zaporowych stawek ceł, no bo naturalne jest to, że będzie ją rozpoczynał raczej na platformie społecznej od najważniejszej rzeczy, która teraz rozpala wyobraźnię Amerykanów, czyli kryzysu migracyjnego, a na platformie ekonomicznej od prac nad obniżką podatków, bo to jest jego najważniejszy postulat wyborczy i dlatego przede wszystkim ludzie na niego zagłosowali, że miał obniżać podatki, a nie dlatego, że miał wprowadzać cła na chińskie towary.
Zanim porozmawiamy o rynku akcji, metali szlachetnych, czy też surowców, i może i walut, zapraszamy Państwa na krótką przerwę. Witamy po przerwie. Spróbujmy przyjrzeć się rynkowi akcji polskich. Po wyborach parlamentarnych w Polsce bardzo dobra sytuacja na akcjach polskich, półtoraroczne wzrosty, trwające mniej więcej do wakacji i od wakacji jakaś silna słabość albo wielka słabość rynku polskiego w stosunku do rynku bazowych. W Stanach Zjednoczonych rekordy wszechczasów, nawet rynek niemiecki, który ma spore problemy w realnej gospodarce, ociera się o te rekordy wszechczasów. Skąd tak, tak duża słabość na rynku polskim? I czy myślisz, że wczoraj jakaś iskierka nadziei się pojawiła? Dobry dzień na giełdzie w Polsce wczoraj.
No, wydaje mi się, że podstawowa odpowiedź na pytanie o słabość rynku polskiego jest taka. My nie mamy S A P-a, w odróżnieniu od Niemiec, który ciągnie nam cały indeks w górę. Nie mamy niestety w Polsce żadnej naprawdę dużej spółki technologicznej, która ważyłaby tych siedem do dziesięciu procent w głównym indeksie, jak nasi sąsiedzi zza Odry. No i stąd się bierze ta różnica w ostatnich miesiącach, bo ostatnie tygodnie należały do technologii znowu, tak? W ramach trwającego sezonu wynikowego znowu to spółki tak zwanego Magnificent Seven pokazały wyniki, które dają jakiekolwiek uzasadnienie tym bardzo wysokim wycenom, na których się znajdujemy w tym momencie w Stanach Zjednoczonych. No a czy wczorajsza sesja daje nadzieję? Tak, ale Z jednym zastrzeżeniem. Jeżeli dzisiaj zobaczymy potwierdzenie, bo my mieliśmy na przestrzeni tych ostatnich czterech miesięcy co najmniej kilka sesji, które były bardzo dobre i wydawało się, że może to już kończy się ta relatywna słabość Polski na tle świata. Natomiast no, wystarczał kolejny dzień czy dwa, żeby się okazało, że jeszcze nie. No, sesja wczorajsza jest wyjątkowa, <laughs> dlatego że cała sytuacja z rejestrem krótkich pozycji K N F-u jest naprawdę tak absurdalna, że chyba żaden komik by tego nie wymyślił. No, może spuśćmy na to <laughs> zasłonę milczenia, ale muszę powiedzieć, że nic mnie tak nie rozśmieszyło, jak te komunikaty, które zobaczyłem w tej sprawie w ciągu ostatniego miesiąca przynajmniej.
Mhm. No dobrze, przejdźmy może do rynków rozwiniętych. Tutaj gwiazdą roku jest parkiet w Stanach Zjednoczonych. Mamy nowe rekordy wszechczasów. Na spotkaniach w czwartkach z Xelion, z Piotrem Kuczyńskim wielokrotnie sygnalizowaliście, że jest bardzo drogo w Stanach.
Jest.
Tak, mówiliście, że no przydałaby się jakaś korekta, schłodzenie tych dość euforycznych nastrojów. Mamy wybory w Stanach, wygrywa Trump, dwie bardzo mocne sesje, jest jeszcze drożej, jesteśmy na rekordach wszechczasów i mamy jeszcze sezonowość końca roku. Czekamy na gorsze dane, czy patrzymy na tą sezonowość?
Ja tylko posłużę się tutaj cytatem z kolegi z branży, który kiedyś powiedział coś, co mi się bardzo spodobało. Fiaty Multipla używane są bardzo tanie, czy to oznacza, że należy je kupować? No odpowiedź oczywiście domyślna jest, że nie, więc my nie uciekamy od kupowania drogich rynków, jeżeli widzimy dla tego jakieś uzasadnienie.
Tak.
No, chociażby w czwartym kwartale postawiliśmy na Indię w portfelach w doradztwie, no co na razie przynosi niezbyt dobry efekt, ale tutaj wykażę się cierpliwością. Wydaje mi się, że to się wszystko może na przestrzeni reszty kwartału jeszcze mocno zmienić. Ja nie widzę w tym momencie alternatywy dla rynku amerykańskiego. Pierwsza prezydentura Trumpa to były lata, gdzie ten rynek bardzo silnie rozwarstwiał się z resztą świata. Cała jego polityka jest obliczona na to, żeby kosztem reszty świata poprawiać pozycję Stanów Zjednoczonych. Wydaje mi się, że w obecnej sytuacji, gdzie nisko oceniam prawdopodobieństwo negatywnych dla rynku amerykańskiego przełomów międzynarodowych, ja myślę tutaj przede wszystkim o jakiejś globalnej inicjatywie, która adresowałaby problem tego, że te największe spółki technologiczne no, wysysają pieniądze z całego świata, osiągają gigantyczne przychody chociażby w Unii Europejskiej i nie płacą od nich w Unii Europejskiej prawie żadnych podatków. No, na razie szansa na to, że ktokolwiek sobie z tym poradzi, wydaje mi się dość niewielka. Rynek amerykański jest drogi, no ale ma tę gigantyczną przewagę, która wiąże się z faktem, że tematem inwestycyjnym tej dekady będzie prawie na pewno sztuczna inteligencja i kluczowe dla rozwoju tej dziedziny spółki znajdują się w U S A.
Technologia. Jesteśmy w zaawansowanej fazie wyników finansowych po trzecim kwartale. Tam, jeśli dobrze pamiętam, pod koniec listopada dwudziestego jeszcze Nvidia. Tutaj nie widzisz zagrożenia, więc co? Jakieś gorsze dane z rynku pracy mogłyby ten błogi stan zakłócić?
Wydaje mi się, że niekoniecznie, dlatego że widzieliśmy gorsze dane przecież za październik.
Z rynku pracy.
Wtedy one były specyficzne, bo od razu wszyscy je zbagatelizowali, mówiąc, że to jest efekt tych dwóch huraganów, które przeszły nad południowo-wschodnimi stanami U S A. Natomiast efekt główny złych danych z rynku pracy będzie taki, że podrożeją obligacje. Nie jestem wcale przekonany, czy będzie temu faktycznie towarzyszył duży spadek cen akcji. No, patrzę z niepokojem na to, co się dzieje, ale jednocześnie trudno jest brać zakład na to, że ten rynek amerykański będzie spadał właśnie teraz, w sytuacji takiej, gdzie sezonowość jest bardzo pozytywna, kalendarz wyborczy jest bardzo pozytywny, no bo te pierwsze miesiące po wyborze nowego prezydenta, zwłaszcza jeżeli on ma za sobą również cały kongres, są dla rynku akcji zazwyczaj bardzo dobre.
Mhm.
No i kwestia bardzo dużych w tym roku buybacków, już o tym mówiliśmy podczas któregoś I C X, Goldman Sachs szacuje, że przeciętnie w każdym dniu listopada na rynek amerykański z samych buybacków napłynie sześć miliardów dolarów. Mieliśmy zakwestionowanie prawidłowości statystycznych w tym roku na kilku płaszczyznach, natomiast czy teraz faktycznie zobaczymy te spadki? No, wiele wskazuje w mojej opinii, że one mogą się odwlec być może do lutego, do marca, tak jak to miało miejsce zazwyczaj w ostatnich latach, gdzie te miesiące wczesnowiosenne bywały trudniejsze.
Myślisz, że rynek europejski po wyborach w Stanach coś się tam może zmienić na DAX-ie?
Nie. Ja się w ogóle, znaczy nie powiem, że się nie interesuję Europą, bo się interesuję, natomiast my od trzech lat dobrych w ogóle nie mamy akcji europejskich w portfelach i żyje mi się z tym bardzo dobrze, bo po prostu stwierdziliśmy, że dostajemy rynki, które są bardzo wysoko skorelowane z amerykańskim i przez dziewięćdziesiąt procent czasu są gorsze. A jeżeli mówimy o jakichkolwiek zaletach rynków europejskich, to najczęściej podawaną jest to, że nie są takie drogie. No Polska też nie jest taka droga.
I różnie bywa, jak co widzimy w ostatnim kwartale.
Tak, ale jak mam wybór, to już wolę mieć akcje polskie niż akcje europejskie.
Przejdźmy może zatem do rynków wschodzących. Tam wiele się działo na parkiecie chińskim. Ponad miesiąc temu, po wielu kwartałach spadków, ogromne odbicie na chińskich giełdach, po czym solidna korekta, o której mówiłeś, i właściwie po tej korekcie jakaś taka stabilizacja.
Tak, stanęliśmy w miejscu, natomiast nie zostaniemy w tym miejscu dłużej niż do początku przyszłego tygodnia. W momencie, kiedy rozmawiamy, w piątek o godzinie dwunastej, czekamy na informację o tym, jak będzie wyglądał chiński stymulus fiskalny po trwającym cały tydzień posiedzeniu komitetu, który o tym zadecyduje. Nadzieje są na pewno bardzo duże. Natomiast fluktuacje kontraktów futures wyglądały tak, że one wczoraj bardzo silnie rosły, jeszcze po zamknięciu w Hongkongu i Szanghaju na dużych plusach. Natomiast dzisiaj już zobaczyliśmy narastającą ostrożność. No, czas pokaże, tak? Natomiast jeżeli okaże się, a wiele na to wskazuje, że stymulus chiński będzie w dziewięćdziesięciu procentach ukierunkowany na to, żeby stabilizować i wspierać rynek nieruchomości, a tylko w jakiejś bardzo małej proporcji, żeby wspierać konsumenta, to ja pozostanę przy swojej opinii, że lepiej ten temat rozgrywać wtedy poprzez ceny surowców, chociażby miedzi czy srebra, niż poprzez kupowanie akcji chińskich. I niekoniecznie to doprowadzi do trwałej zmiany na rynku, który, przypomnę, pomijając okres kilku tygodni na przestrzeni września i października, jest systematycznie słaby.
Tobie, wspomniałeś wcześniej, bardziej podobają się Indie, rynki graniczne, czyli frontier markets.
No, rynki graniczne po tym roku to darzę wielką miłością. Wyszło to wszystko naprawdę lepiej niż myślałem. Strasznie mi się podoba to, że one nawet w tych okresach, gdzie rynki wschodzące zachowują się słabiej, charakteryzują się teraz naprawdę dużą odpornością i te korekty są płytkie. Oczywiście całkowita stopa zwrotu tegoroczna jest niezwykle atrakcyjna. Ujmę to tak, nasza logika była taka. Podobna struktura jak w Polsce, taniej, gospodarki, które szybciej rosną. No i okazuje się, że działa to lepiej niestety niż G P W.
Dobrze, przejdźmy może do surowców, do metali szlachetnych. Gwiazdą roku ewidentnie jest złoto. Wiosną po długiej konsolidacji przebiło się ponad poziom dwa tysiące sto dolarów za uncję. Byliśmy niedawno na poziomie dwa tysiące osiemset dolarów. Była to stopa zwrotu około trzydzieści pięć procent. No i zaczęło się to złoto korygować, nawet dość mocno. Za tym złotem podążyło srebro. Co dalej z metalami szlachetnymi?
Metale szlachetne są potwornie chimeryczną klasą aktywów. Naprawdę doszukiwanie się dużej logiki w ich krótkoterminowych wahaniach jest moim zdaniem drogą do szaleństwa. Ja nie widzę dużego uzasadnienia tego, że złoto powinno się przeceniać z powodu wyboru Trumpa na prezydenta. Poza tym najbardziej oczywistym, no bo po prostu dolar się silnie umacniał.
Są też takie jeszcze opinie, że takie napięcie geopolityczne po wyborze Trumpa może gdzieś tam się pojawiać, a i scenariusz stagflacyjny niektórzy widzą.
No ale powinno pomagać, tak? Czyli ja rozumiem spadek cen złota jako kupowanie narracji o tym przede wszystkim, że Fed nie będzie mógł obniżać stóp procentowych, bo Trump. Jerome Powell zakwestionował wczoraj tę narrację, ja w nią kompletnie nie wierzę. Zakładam, że obecne wahania w przypadku złota są tymczasowe. No, większym ryzykiem jest obarczone srebro, bo jego cena jest bardziej powiązana z sytuacją w Chinach, więc z tym się na pewno trzeba liczyć, bo tutaj wpływ Trumpa może faktycznie jakiś być. Natomiast no, jeżeli ktoś jest przygotowany na to, że może zobaczyć sesję, gdzie będzie minus pięć, plus pięć procent, to ja nie sądzę, żeby trend wzrostowy cen srebra się miał w tym momencie zakończyć.
Powolutku będziemy zbliżać się do końca. Zostały nam jeszcze temat walut. Tu podobna sytuacja jak na wielu aktywach. We wrześniu silne euro do dolara, poziom jeden dwanaście, po czym dość spora korekta ostatnio do poziomu jeden zero siedem, jeden zero osiem, czyli euro osłabło w, w czasie, kiedy dolar był bardzo silny. Pociągnęło to za sobą też dość mocne osłabienie złotego. Było trzy osiemdziesiąt we wrześniu, zrobiło się dwa dni temu cztery zero siedem, jesteśmy w okolicach cztery. Wracamy do takiej stabilizacji i silnego złotego, czy coś przeczuwasz, że może wyglądać nieco inaczej?
Ja uważam, że wracamy. Jak pisałem, barometr było jeden zero siedem, teraz jesteśmy wyżej. Napisaliśmy, że euro-dolar jeden zero dziewięć, jeden dziesięć na koniec roku, to jest obniżenie prognoz, no ale trzeba brać jakąś poprawkę faktycznie na to, co się wydarzyło na rynku długu przede wszystkim. No, zakładając normalizację euro-złotego do okolic cztery dwadzieścia pięć, cztery trzydzieści, środek przedziału dla dolara do złotego wychodzi na poziomie trzy dziewięćdziesiąt. Wcześniej mówiłem trzy osiemdziesiąt, no to się stało trochę mniej realistyczne. Nie wykluczam tego całkowicie, no ale uznaliśmy, że ponieważ zostało trochę ponad półtora miesiąca do końca roku, no to Też trzeba w jakiś sposób te prognozy powoli podporządkować pod poziom bieżący. Najważniejsza kwestia średnio długoterminowa, jeżeli chodzi o złotego, to jest po prostu to, że stopy procentowe w Polsce są wyższe niż w głównych gospodarkach światowych. Tam będą obniżane, w Polsce będą obniżane później i słabiej, kiedyś, nie wiemy dokładnie kiedy.
Kiedyś.
Z tego powodu ja się czuję super komfortowo, wieszcząc, że złotemu nic się strasznego nie stanie.
To wszystko, co dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy. Zapraszamy do zapoznania się z barometrem inwestycyjnym Xelion na stronie w w w kropka xelion kropka p l, zakładka analizy.
Dziękuję bardzo.